Jak skutecznie się uczyć? Zapewne każdy z Was chce się szybko uczyć, ale co to znaczy szybko się uczyć? Oczywiście szybko rozumieć, szybko zapamiętywać i umieć wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Niestety często jest tak, że dużo czytamy, oglądamy filmy instruktażowe czy jesteśmy na szkoleniach, a średnio to wychodzi z zapamiętywaniem. Są takie teorie, które mówią o tym, że z książek zapamiętujemy około 10 do 30% tekstu czytanego, dlatego ludzie marnują często czas, żeby czytać coś po kilka razy. Z wykładów czy szkoleń zapamiętuje się około 50%, czyli już troszeczkę więcej, natomiast najwięcej zapamiętuje się z warsztatów, bo aż do 70%. Niestety nie każdy może sobie pozwolić na takie warsztaty i niekoniecznie chodzi tutaj o to, że one są drogie. Po prostu często takie warsztaty nie są organizowane w swoim mieście, w swojej szkole. Co zatem zrobić, żeby mimo wszystko poprawić tą swoją technikę nauki i żeby te efekty były zadowalające? Otóż są techniki, które mogą zwiększyć szybkość Twojego uczenia się, szybkość zapamiętywania i logicznego kojarzenia uczonego materiału w celu praktycznego wykorzystania go. Pewnie myślisz, że to niesamowicie skomplikowane treningi, może sesje trwające po kilka miesięcy czy lat, jakieś drogie szkolenia pilotażowe czy wykorzystanie farmakologii. Nic podobnego. Klucz to rozgrzewka mózgu. Dziwne, prawda? Ale jak często przed przyswajaniem nowej wiedzy zdarzyło Ci się rozgrzewać mózg? Ćwiczenia oddechowe? Może wykonywałeś zabawy z wyobraźnią? Może zdarzało Ci się poruszać zmysły w celu obudzenia mózgu? Może wizualizację, a może chociaż rozciąganie w celu ukrwienia mięśni i poprawienia metabolizmu? Nie robisz nic z tych rzeczy przed nauką? I pewnie wydaje Ci się, że to zbędne, bo jak niby jakieś wygibasy, trywialne ćwiczenia czy jakieś na pierwszy rzut oka dziwaczne zabawy miałyby pomóc w uczeniu się? A pamiętasz lekcję WF-u w szkole podstawowej, gimnazjum czy może w szkole średniej? A może zdarzyło Ci się chodzić do jakiegoś klubu sportowego? Przypomnij sobie teraz, czy jakikolwiek nauczyciel, trener czy wychowawca rzucił wam piłkę i powiedział: no na co czekacie, grajcie natychmiast. Czy było tak? Prawdopodobnie nie, gdyż najpierw zawsze była rozgrzewka. A pamiętasz rozgrzewkę? Co pajacyki mają wspólnego z piłką nożną albo skłony z siatkówką? Otóż poruszają wszystkie mięśnie w twoim ciele, dosłownie je podgrzewają, poprawiają ukrwienie, krążenie, ciśnienie krwi, organizm natychmiast dostaje endorfiny i masę innych hormonów odpowiedzialnych za pracę na pełnych obrotach. Mózg odbiera wtedy miliony informacji. Tobie się tylko wydaje, że grasz sobie w piłkę i twoim jedynym celem jest bieganie i kopanie. Jednak twoje ciało wykonuje setki, tysiące operacji, zaczynając od analizowania otoczenia, aż po wykonanie złożonych ruchów. Tak więc na głupie kopnięcie składa się jakieś 100 mięśni twojego ciała. Odchodzimy teraz od sportu, ale cały czas pamiętamy ideę rozgrzewki i to, jak jest ważna przed każdym, nawet najmniejszym przedsięwzięciem. Jak zrobić rozgrzewkę dla mózgu i jaki będzie tego efekt? Wspominałem już, że wykonując te kilka prostych ćwiczeń, o których zaraz Ci opowiem, możesz poprawić swoje osiągi nawet o 30% Co to realnie oznacza? Jeśli teraz uczysz się godzinę i przeglądasz 100 słówek z języka obcego, zapamiętując przy tym około 30 z nich za pierwszym razem. Po wykonaniu tych banalnie prostych ćwiczonek będziesz w stanie zapamiętać nawet 60. Robi wrażenie? A zatem koniec z obietnicami, sprawdźmy, jak to wygląda w praktyce. Za chwilę przedstawię Ci kilka ćwiczeń, które będziesz wykonywać wraz z poleceniami, które na bieżąco będę Ci dyktować. Te ćwiczenia nie wymagają żadnego sprzętu ani żadnego przygotowania, tylko słuchaj i staraj się używać swojego mózgu. Na początek poruszymy trochę funkcji odpowiedzialnych za ruch. Uwaga! Wyciągnij dwie ręce przed siebie, wyprostuj palce wskazujące, a następnie zacznij rysować lewą ręką kwadrat. Ot taki nieduży, nie za mały kwadrat. Jak Ci idzie? A teraz uwaga, uwaga! Prawą ręką zacznij rysować koło w tym samym czasie. Jak? Na początku trudne, prawda? W tym momencie trenujesz swoją uwagę, którą musisz koncentrować jednocześnie na dwóch obiektach. Jak myślisz, czy lepsza uwaga przyda się w nauce? Spróbuj teraz zmienić ręce i zmień kierunki rysowania. Jeśli ci nie wychodzi, to nie przejmuj się, bo 99% osób zaczynało dokładnie tak samo. A teraz kolejne ćwiczenie. Pobawimy się trochę wyobraźnią, a dokładnie zmysłem zapachu. Uwaga, uwaga, zamknij oczy, a za chwilę na ekranie pojawi się coś, co ma intensywny zapach. Za 5 sekund otworzysz oczy i zobaczysz, co to takiego. Następnie weźmiesz powolny, ale pełny wdech. 3, 2, 1. Otwórz oczy. Czujesz zapach mięty? Weź jeszcze jeden głęboki oddech. Możesz jeszcze raz zamknąć oczy. Wciągnij powietrze. Doskonale. A teraz zamknij je ponownie. Otwórz je za 3, 2, 1. Co widzisz? Następnie weź powolny oddech i zastanów się, czy czujesz cytrynę. Możesz myśleć, że bawisz się wyobraźnią, ale twój mózg uruchamia kolejne sektory, w które będzie można szufladkować wiedzę. Pamiętaj, im więcej zmysłów pobudzisz przed nauką, tym lepiej się nauczysz. Czy zdarzyło Ci się kiedyś stosować mnemotechniki polegające na skojarzeniach? Zapach także może być świetnym skojarzeniem. Ile razy było tak, że myśląc o jakiejś osobie, przypominają Ci się jej perfumy, oby to były przyjemne perfumy. Lub myśląc o jakimś miejscu masz w głowie jego zapach. Czy nie można by zastosować tego w zapamiętywaniu trudnych nazw słówek czy nawet wzorów matematycznych? Warto przetestować. A teraz pobawimy się trochę w skojarzenia obrazkowe. Zaraz zobaczysz obrazek, który na pierwszy rzut oka jest mieszaniną przypadkowych kresek i znaków. Wytęż umysł i zastanów się, co mogłyby one przedstawiać. A zatem uwaga, uwaga! Co to jest? Postaraj się podać jak najwięcej skojarzeń.
Czy to mogą być nożyczki? A co powiesz na wielkiego żurawia na placu budowy? Dam Ci 10 sekund, aby zastanowić się, ile skojarzeń udało Ci się znaleźć. I jak? A co powiesz na ten obrazek? Kanapka? A może czołg widziany z góry? Teraz twoja kolej. Okej, jaki cel miały takie skojarzenia? Otóż poruszyliśmy twoją wyobraźnię, która ma niesamowite znaczenie przy nauce. Jeśli zobrazujesz sobie coś, czego się uczysz, nagle zaczynasz to rozumieć i szybciej zapamiętywać. Mało tego, jeśli wyobrazisz sobie coś śmiesznego, to jest to praktycznie gwarancja, że zapamiętasz to już za pierwszym razem. Dla przykładu, wiesz, kiedy była bitwa pod Wiedniem? 1683 rok. Nie każdy ma dobrą pamięć do dat, ale jeśli chcesz zapamiętać tą datę do końca życia, to wyobraź sobie teraz taką sytuację. Rodzice na twoje 16. urodziny zabrali cię pod Wiedeń, gdzie była wielka ośmiornica w Czechach. Pod Wiedniem w Czechach była wielka ośmiornica na twoje 16. urodziny. No popatrz, 16. urodziny, czyli 1-6, ośmiornica, czyli 8 i Czechy, czyli 3 w Czechach. Mamy datę 1683. Ktoś powie, że to jest przecież bez sensu i jakie powiązanie z bitwą pod Wiedniem ma ośmiornica w Czechach, w Czechach, żeby to jeszcze podkreślić bardziej. Otóż żadnego, ale gwarantuję Ci, że do końca życia będziesz wiedzieć, kiedy była bitwa pod Wiedniem. I na tym właśnie polegają mnemotechniki. I na koniec mam przyjemne ćwiczenie, bo będzie to ćwiczenie typowo fizyczne. Wstań, wyprostuj się, uwaga, uwaga, a teraz stań na palcach, wyciągnij mocno ręce i spróbuj jak najwyżej dotknąć palcami. Na przykład wyobraź sobie, że chcesz dotknąć sufitu. Ok. Spróbuj to powtórzyć kilka razy, a teraz w drugą stronę. Spróbuj jak najniżej wyciągnąć ręce, aby dotknąć swoich stóp. Udało się? Jeśli nie, spróbuj jeszcze raz, jeszcze raz. A teraz stań szeroko, tak żeby stopy były szerzej niż biodra i spróbuj przenosić ciężar swojego ciała raz na lewą stronę, raz na prawą stronę. Jeszcze bardziej, jeszcze mocniej. A teraz uwaga, uwaga, spróbuj jak najmocniej ścisnąć swoje ręce, aby praktycznie dotknąć się łokciami. A teraz na koniec zrób 10 energicznych podskoków.
Co właśnie się stało? Otóż twoje tętno zostało zwiększone, twój organizm został pobudzony, prawdopodobnie wyprodukowało się dużo endorfiny, czyli hormonu szczęścia, co powinno natychmiast poprawić twoje poczucie. Twoje mięśnie zostały ukrwione, dotlenione, rozciągnięte. I teraz w takim oto stanie, po tych kilku prostych i trywialnych ćwiczeniach, będziesz uczyć się lepiej, będziesz zapamiętywać szybciej i rozumieć wszystko łatwiej. Sprawdź na własnej skórze. Mam nadzieję, że te ćwiczenia zainspirowały Cię do tworzenia czegoś nowego, do spojrzenia na naukę nie jako na problem lub na konieczność, a też troszeczkę jako na zabawę, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi, żeby nauka sprawiała nam przyjemność. Dzięki za uwagę i jeśli Ci się podobało, to będzie mi bardzo miło, jeśli dodasz komentarz lub jeśli zasubskrybujesz ten kanał, o właśnie w tym rogu. A jeśli oczywiście zasubskrybujesz, to już niedługo kolejne ciekawe, wesołe, zwariowane filmiki o tym, jak rozwijać siebie, rozwijać swój umysł, swojego ducha i o tym, jak stawać się lepszym człowiekiem każdego dnia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie.